Bo tu na drugim YouTubie <laughs> też jest dużo pytań. Ja przeważnie nie używam tego drugiego kanału, ale teraz go od czasu do czasu włączam. A tutaj Ewa Krupa pyta, co pan Marcin myśli o podawaniu Eutyroksu najwyższej dawki 200. Euthyrox to jest też na tarczycę, tak?
Więc teraz mam też pacjentkę, która zawsze jak mam takie, najczęściej są to też Hashimoto, niedoczynności tarczycy, choroba autoimmunologiczna, już nie będę dzisiaj za dużo o tym mówił, to osobny temat. Ale pani zastosowała moje zalecenie. Wzięła dietę bezglutenową i bezmleczną radykalnie, zaczęła stosować, przyszła po miesiącu, ja jeszcze ten glutation sobie też akurat, bo to fajnie działa. No żeśmy zmniejszyli dawki już z 200 na 175, bo jest nadczynność i daj Boże, ta kobieta będzie cały czas chodzić dawek. No ale mówię, no może będzie pani moją rekordzistką, bo na razie rekordzistka ma 100, czyli ze 100 mikrogramów żeśmy zeszli do zera i tam się tarczyca kompletnie poprawiła, zregenerowała. Więc biję rekordy, jak się uda, to dam znać kiedyś.
Witam kochani na live'ie. Przygotowuję nowe obrazy do Kafe Kicia, do mojego sklepu. Obrazy z kolekcji jesiennej jeszcze. I wydrukowałam sobie i muszę, nowe wzory muszę wyciąć, zanim przykleję, ale ogólnie to będzie tak wyglądać. Kot i kawa i kot i jesień. Zaraz wam pokażę, tu już jesień. O, jesień już wycięłam. To są moje projekty, które potem drukuję na komputerze. I przyklejam sklejkę, kroję. Tu już chyba wycięłam sobie, nie? Sklejkę kroję na wymiar. Mam ramki do tego. I z tej strony. I będą dostępne u mnie w sklepie. Taki kolorowy kot. Nie wiem, czy ten kot będzie w tej kolekcji. Ciemno się już robi, no ale to tak jest w listopadzie. Powiem wam, że wychodzić to się nie chce za bardzo.
Wczoraj byłam na takim spotkaniu, ale o tym będziecie mieli vlog. Aha, i te wszystkie obrazy są dostępne tylko do końca listopada, a potem będzie już kolekcja świąteczna, bożonarodzeniowa. Będą bożonarodzeniowe koty, przepiękne, już je zrobiłam. Będą koty anioły nad miastem. Ale na razie mamy, tu jest kot w walizce. I koty będą dostępne u mnie w sklepie stacjonarnym na Starym Mieście w Łodzi oraz na OLX-ie Kafe Kicia, to zawsze macie link pod filmem. I są tam już takie, niektóre te prostokątne obrazy w takich ramkach lub Kicia w takiej ramce. No ta jest akurat, już opublikowałam, tamtej jeszcze nie zdążyłam wrzucić zdjęć. No a te w kwadratowych ramkach to, mi się źle wydrukowało, w kwadratowych ramkach to jeszcze na razie ich nie ma. A nie, jest jeden. Jest z kawą, no tak, jest ten z kawą. I tu zobaczcie, chihuahua w torbie. Świetny jest ten piesek. I jeszcze mam drugiego pieska, ale ogólnie jak chcecie jakiś pieska w torbie, a inną rasę, to możecie też napisać. To zobaczę, co się uda zrobić. I te obrazki to nigdzie nie znajdziecie. To nie są kopiowane obrazki. I na razie są pojedyncze wzory i będą tylko do końca listopada, więc jak się ktoś nie załapie, no to nie będzie. To nie będzie. Tak jak mówię, potem będzie już kolekcja zimowa. Ramka jest surowa, drewniana surowa i daję Wam do tego farby, żebyście sobie pomalowali. To zawsze tak przyjemnie, jak można sobie coś samemu zrobić. Ale jak ktoś nie chce, to może być, może napisać i zrobię mu ramkę, podam mu rodzaje kolorów, jakie mogę zrobić do ramki. Zobaczymy, czy wy się w ogóle tu Widać coś, jak ja to wycinam, czy nic nie widać? Napiszcie. Jak tu trzymam? No widać, dobra. Dobra, następny kot. Kot na moście. Czarno-biały, bo ja jestem wielbicielem czarno-białych kotów. Ale będzie też, jest wyciąg, o, jest ten kot. Jest też kot rudy. No jak macie innego kota, czarny też chyba już zrobiłam, ale jak macie, ojej, jak macie innego kota, to piszcie. Zobaczymy, czy się uda zrobić jakiegoś ładnego kota. Teraz pomyślałam, że będą jesienne wzory, ale mam też takie bardziej kolorowe obrazy. I mam tutaj tego kota w okularach. Zobaczymy. Tym razem kolekcja będzie bardziej zróżnicowana niż ostatnio, ponieważ, no mówię, może tak będzie ciekawiej. Tu jest kot czarno-biały w innym stylu, w różowej sypialni. Super na prezent dla jakiejś dziewczynki, która lubi koty. No i dziewczynki zwykle lubią różowe rzeczy. Także jak widzicie, to nie jest takie proste, bo to trzeba zaprojektować. A potem to trzeba wydrukować, a to różnie się drukuje. Raz wyjdzie ładnie, raz nieładnie. Trzeba kolory zmieniać, podkręcać. I potem to trzeba wyciąć. Zamówić ramki. A, i tu jak widzicie jest piesio i torba. Super jest ten pies. Tak pomyślałam, że z tymi kręcącymi się rzeczami z tyłu to też pasuje na jesień. Dużo mam ogólnie tych zwierzaków z torbami, ale to po kolei będę dodawać. Macie jakiś pomysł na zimę? Ja już mam co prawda zrobione wszystkie projekty na zimę. Będzie kolekcja na święta i będzie nowa kolekcja w styczniu zimowa. Styczeń, luty, trochę potem dołożę jeszcze walentynek. Ale jak macie jakieś pomysły, co tu można by fajnego jeszcze zaprojektować na obrazie. I jeszcze chciałam powiedzieć, że można te obrazy zamawiać w większym formacie. No to jest razem z ramką 23 na 23, ale można też takie malutkie obrazki sobie zaprojektować. O, 10 na 10. I można zaprojektować większe. Znaczy możecie zamówić większe, więc jak chcecie, to piszcie.
Jak macie jakieś pytania, to dawajcie pytania. Zrobię wam pod koniec miesiąca live, jak coś mi zostanie w sklepie niesprzedanego, to zrobimy live sprzedażowy. I wtedy będziecie mogli sobie kupić na live'ie. A na razie będą w kici. Tam jeszcze w moim sklepie nie wszystko jest dokończone, ale trudno już. Nie będę zwlekać z tym otwarciem. W sensie oficjalne otwarcie było, ale no jeszcze tam miałam kilka rzeczy zrobić. Kot i most i liście jesienne. Ale nie będę już zwlekać. Tylko słuchajcie, trzeba coś zarobić, bo tak to jak się dokończy. Także no trudno. Godziny otwarcia sklepu są nieustalone, więc jak chcecie mnie odwiedzić, to trzeba pisać na Kafe Kicia na Instagramie. I to wtedy wam powiem, czy tego dnia jestem, czy nie. Bo tak, ja w ogóle za dużo sobie wzięłam, słuchajcie, na głowę, bo to i prowadzenie całego sklepu, i cały wystrój, i wszystkie projekty. I te projekty zamiast raz na 3 miesiące, to ja sobie wymyśliłam, że będę robić co miesiąc. Zobaczcie, jaki ten kot jest fajny. Jesienna dynia, świece. To jest, jak on się nazywa? Gordon Rex. I kot, kolejny kot na moście. Jak ktoś jest miłośnikiem czarno-białych kotów, to napiszcie. Ja mam różne koty. Mam dwa czarno-białe, mam takiego tygryska i mam czarnego też. Ale powiem wam, że w zależności od tego, jakie ma umaszczenie kot, tak inaczej się zachowuje. To jest ciekawe. Kot na moście. O, przyszedł właśnie Wituś, czarny kot. Fajnie z tą rzeką. Kwiatuszki w szaliczku. Przyszedł Wituś. Bo wiecie co, one chcą wyjść do ogrodu. A ja mówię, dzisiaj zimno. To nie będę was zostawiać w ogrodzie. Zamówiłam sobie w ogóle fajne kapcie do wychodzenia z nimi do ogrodu, takie góralskie. Ale są jeszcze na poczcie, więc muszę sobie odebrać. Dzisiaj jest sobota, więc pewnie w poniedziałek pojadę. Mogłabym mieć gilotynkę do tego, nie? Ojejku, bo to kręgosłup boli. Ten jest piękny, no ale dla mnie wszystkie są piękne. Zobaczcie. Złota polska jesień. I kicia.
Mówię, kiedyś stałam na jarmarku z tymi kotami, tylko miałam mniejsze rozmiary i miałam praktycznie <clears throat> taki stół metrowy, taki duży jak tu jest, szeroki, cały wyłożony czarno-białymi kotami w różnych pozach. Jak robiłam te koty, to sobie myślę, no chyba kobieto przesadziłaś trochę, bo po co tyle czarno-białych kotów? Wystarczy jeden. To były akurat koty pianino, było jakieś skrzypce, takie koty muzyczne. Wyobraźcie sobie, że ludzie stawali, godzinami się wpatrywali w te koty. Ja sobie myślę, no o co chodzi? No i okazało się, że każdy kot jednak trochę inną ma tą twarz. I każdy szukał swojego kota, w związku z tym dobrze, że miałam tyle kotów. Zobaczcie, zobaczymy na przykład ten, ten i ten, tak? Inaczej wyglądają. Więc nawet czarno-białe koty, jak się ma dużo, to okazuje się, że dobrze. No, potem oczywiście, znaczy nie oczywiście, potem byłam na wystawie psów w Uniejowie. Ojejku, no, pogniotłam. Miałam stoisko i tam miałam kilka psów, kilka ras psów, ale no wiecie, ja tak bardziej w kotach siedzę. No i pogniotłam to, no. Ale ludzie podchodzili i wszystkie rasy świata chcieli, więc sobie myślę, matko jedyna teraz powinna mieć jeszcze wszystkie rasy psów. A jak weszłam do wujka Google'a, to się okazało, że ras psów jest 300 czy coś. No i pomijając fakt, że te rasy są w różnych kolorach też. Na przykład ja mam Shih Tzu. O, skończyłam! Ha, ha, ha. Ja mam Shih Tzu. No to się okazuje, że... Znaczy okazuje, no wiadomo, Shih Tzu, ja mam Shih Tzu rude, jest Shih Tzu kremowe, jest Shih Tzu czarno-białe. No i tak po kolei potem z rasami jest pudel biały, pudel brązowy, pudel czarny. No dobra, kochani, to koniec live'a. Zrobiłam wszystko i pora przyklejać. Nie ma co. Taka, można powiedzieć, taśmowo zrobimy to. Przykleimy. Przykleimy. Ten też jest nieprzyklejony, haha, tylko taki jest ukryty. A, deska. Deska, deska. Deska sosnowa polska. O, tu jest jeszcze obrazek. Tego chyba jeszcze nie ma na OLX-ie. Ramka. Piękna, naturalna. Dobra.
I teraz, kochani, jak to się zapisuje? <laughs> Right. Nie wiem, jak to się zapisuje. Tu na górze. Ten X mam nacisnąć.